No, nie może być coś takiego, że jak to Ewangelia mówi, dostaniesz człowieku w prawy policzek, nastaw lewy. Niestety ja taką osobą nie jestem, żeby nastawiać kolejny policzek. Przykro mi, przepraszam. A może mi Pan Bóg wybaczy to. Ale portal powoływał się na opinię pana dyrektora i tutaj mam oficjalnie na dzień dzisiejszy, bo jeżeli oficjalnie na mediach od, dzięki Bogu, tygodnia moje nazwisko jest gdzieś szargane, więc oficjalnie mam pytanie do pana dyrektora Rybki. Czy kiedykolwiek w rozmowach, czy to kuluarowych, czy prywatnie, czy w jakikolwiek sposób wywarłem na pana, aby pan wziął i zwolnił jakiegoś pracownika?
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Pierwsza sprawa to nie ja udzielałem informacji portalu informacyjnemu Mój Łapanów. Podejrzewam kto, ale to nie była moja informacja. <clears throat> Jeżeli chodzi o pytanie, czy pan wójt wywierał jakieś coś, nie było takiej rozmowy, natomiast wpis w arkuszu organizacyjnym świadczy, jakoby świadczył o tym, że muszę się pozbyć jakiegoś pracownika. Tak? No nie wiem, czy możemy tutaj na forum Rady Gminy, sesji Rady Gminy te tematy poruszać, no ale jakby jednoznacznie pan wójt dał mi polecenie wykonania tego wpisu zawartego w arkuszu organizacyjnym. I stąd to wyszło takie, nie wiem, czy to nieporozumienie, czy taka sytuacja dziwna.
Proszę pana, powiem panu tak, nieporozumienie jest wtedy, jeżeli mówimy na zasadzie takiej, w Łapanowie wylądowało UFO, no i fajnie, i się zastanawiałem, czy to UFO wylądowało, czy nie wylądowało, ale jeżeli jest nazwisko, imię, w tym wypadku moje jako Roberta Roja, a tym bardziej jeżeli chodzi o moje nazwisko jako Roberta Roja, wójta gminy Łapanów, i jest wręcz oczerniane, to powiem tak, no to dlatego w ten sposób oficjalnie się do pana zwracam. Dlaczego w ten sposób? Ano dlatego, że w pierwszym tekście, które było, na dzień dzisiejszy tekst jest zmieniony, panie redaktorze. W pierwszym tekście, no, portal powoływał się na pana słowa. Więc tutaj, jeżeli pan ma jakieś zastrzeżenia, że pan nie wyrażał na ten temat żadnej opinii do portalu, no to niech pan porozmawia sobie, a tam po sąsiedzku jest pan redaktor, więc możecie sobie porozmawiać. Czy pan rozmawiał, czy pan nie rozmawiał.
To zdecydowanie mówię, że nie.
Jeżeli chodzi o arkusz organizacyjny i pan tutaj też bardzo dobrze wie, że chodziło o zmianę umowy, nie o zwolnienie, bo nigdy, jeszcze raz powtarzam, nigdy nie sugerowałem do nikogo, aby jakąkolwiek osobę z jakiegokolwiek stanowiska przez 23 miesiące, żeby kogokolwiek zwalniać. Proszę Państwa, na Boga. Ale zmienić umowę, to pan wie. I teraz wydaje mi się, że bez szczegółów, chyba że pan chce, proszę bardzo, możemy wchodzić w polemikę szczegółową. Rozmawialiśmy wielokrotnie, panie dyrektorze. I powiem tak, jeżeli pan nie ma możliwości wywrzeć presji na swoich pracownikach, aby się zastanowili, co mówią, to tak jest, jak jest. To dyrektor odpowiada za swoich pracowników. Przykro mi, że ma pan takich pracowników. Dziwię się bardzo, że media piszą, wiedząc tylko jakąś tam jedną stronę, nie starając się sprawdzić, jak to wygląda naprawdę. Artykuł, który jest obecnie napisany, ewentualnie tak powinien wyglądać na początku, jeżeli ktoś zauważył jakiś problem i chciał zrobić sensację. Panie dyrektorze, żeby nie przedłużać, chyba że pan chce, proszę bardzo.
Nie, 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 panie wójcie.
Możemy przedłużać, ale powiem, bardzo proszę, to jest, ale powiem tak nawet, proszę sprawę załatwić z mediami, bo tak jak jeszcze raz mówię, powołanie się w pierwszym artykule było na rozmowę z dyrektorem, więc z panem. Nie ma tam innego dyrektora, więc z panem to była rozmowa. I bardzo proszę również w tym wypadku, żeby było sprostowanie z pana strony, jeśli chodzi o tą sytuację. Bardzo proszę. Jeszcze raz proszę. Dziękuję, proszę państwa, tyle z mojej strony, bo nie przedłużam.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Pani dyrektor Ścichawki, bardzo panią proszę.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Panie Wójcie. Jeszcze raz chciałabym z tego miejsca w imieniu swoim, rodziców, uczniów i środowiska Ścichawki podziękować za wyremontowanie placu apelowego. Poprawiła się nam właśnie, poprawił się standard, czyli bezpieczeństwo. Serdecznie dziękuję za zabezpieczenie środków i za wykonanie tego zadania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś wolne wnioski?
Proszę Państwa, nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała na zakończenie, że popełniłam faux pas i popełniłam przy podziękowaniu szanownym Państwu dyrektorom, ale zapomniałam o jeszcze jednej rzeczy, że przecież w szkole pracują jeszcze pracownicy administracyjni i socjalni. To są ludzie, którzy są bardzo ważni w naszych placówkach i bez nich też by się wiele rzeczy po prostu nie odbyło. I również na ręce, nie wiem, czy pani Ani Kurnik, pani Ani Kurnik również, pani Anio, przepraszam, że to nie było wtedy, ale myślę, że teraz też jest bardzo ważne, podziękować na pani ręce całemu ZAS-owi, bo dziewczyny, panie, które podlegają bezpośrednio pani, naprawdę odwalają kawał dobrej roboty, mówiąc potocznie, także też serdecznie dziękuję. No cóż, proszę Państwa, obiad dopiero na godzinę 12, a jest 20 po 11, ale okazja jest taka, że możemy sobie teraz po zamknięciu ogłaszam 19. sesję Rady Gminy Łapanów za zamkniętą. Jest czas teraz na rozmowę w kuluarach. Dziękuję bardzo.
Piątek. 18 o 14.